Klasztor Innosa powinien zrzeszać bogobojnych, dobrych i cnotliwych ludzi gotowych na służbę Bogu ognia, prawdy i sprawiedliwości. Prawda? Otóż nie. A w każdym razie nie na wyspie Khorinis. To miejsce to burdel pełen ludzi odzwierciedlających cechy zupełnie odwrotne od tych, które powinien posiadać gorliwy wyznawca Innosa. Magowie ognia to materiał na osobny twór. Nawet nie wiem, czym jest to, co właśnie piszę. Hejt. Nie, po prostu obnażam prawdę. Rozkmina. Co tu wyłożę widać gołym okiem, nie ma co rozkminiać. Wracając jednak do meritum. To nowicjusze będą tematem tego tworu, gdyż to wystarczająco dużo patologii jak na jeden materiał. O właśnie materiał. Nowicjusze z reguły pomagają magom, wypełniają ich polecenia. A gdy nastaje odpowiedni czas, biorą udział w próbie ognia, po której ukończeniu zostają kapłanami Innosa. Jednak dopóki to nie nastąpi, mają żyć pobożnie i skromnie. Ora et labora. Chciałoby się rzec. Ale nie. Nie tutaj. Tutaj mamy złodziej książek, receptur, prywatnych dokumentów, relikwii zawistników, pyszałków, alkoholików, onanistów, morderców, oszustów i bogowie wiedzą kogo jeszcze. Ale zacznijmy od początku, od Ulfa. Spotykamy go w mieście, gdzie wysłano go z dostawą wina. Tak, to na pewno odpowiedni człowiek do tego zadania. Zważywszy na to, że dzień i noc pije piwo na placu Wisielców. Ciekaw jestem, czy do karczmarzy trafiły wszystkie butelki, czy też paru po drodze ubyło. Ale idźmy dalej. Podchodzi do niego Daron. Czcigodny mag ognia, ten na wyjebce dalej pije. Mówi mu, że został wybrany do próby ognia. Nie mam pojęcia, jak to się stało, kto, co i dlaczego. Mimo wszystko odchodzi od zapasów darmowego alkoholu i udaje się na poszukiwania końca ścieżki wiernych. To znaczy udaje się za Agonem, ale w pewnym momencie go gubi i nie wie, co robić. To nic, że po drodze omijał kolejne kapliczki Innosa, a przed nim jest następna, co sugeruje, gdzie dalej iść. To nie dla niego. On woli stać na tej drodze i czekać nie wiadomo na co. Może Igaras wróci z tych farm. A może Agon upadnie i sobie głupi ryj rozwali. Ale nagle staje się cud. Nadchodzi ktoś bardziej ogarnięty, ktoś, za kim można iść.
Niczego się nie domyśla. <laughs> Frajer.
Ale co to? Idzie jedyną drogą, jaką może, bo druga odnoga to ślepy zaułek ze śmiertelnie niebezpiecznymi potworami, które jak powszechnie wiadomo prowadzi do leża czarnego trolla, o którym niby każdy wie, bo jest zaznaczone na mapie, ale udają, że go nie widzą. Tak samo było z wieżą Xardasa. Chociaż nie. Sędzia nie udawał. On wprost o niej mówił. Ale co w takiej sytuacji robi nasz nieustraszony nowicjusz, który nie chciał wychodzić z miasta, bo wilki i krwiopijce?
Ej, typie, gdzie ty leciesz?
Ujawnia się i mówi, że wraca na swoje miejsce na drodze. Geniusz. Może jednak Igaras wróci z tych farm i razem zajarają sobie skręta. Jednak o nielegalnych używkach urwa za chwilę. Ale Igaras nie wraca, wraca za to nasz bohater.
Prawdopodobnie dotarł do końca ścieżki wiernych. Ulo wówczas robi coś równie genialnego, co poprzednio.
Ej, typie, który właśnie wróciłeś z tego miejsca, do którego ja bałem się iść. To twój koniec, ale dam ci jeszcze prawo do ostatniego życzenia. Chcesz skręta? Nie ma problemu.
Nie dość, że alkoholik, to jeszcze narkoman. To tłumaczy te jego dziwne oczy podobne do oczu tych świrów z sekty. Na szczęście pada martwy z ręki bezimiennego. Jedna bestia mniej. Ale trzeba mu przyznać, że w tej sytuacji i tak zachował się lepiej niż Sylwie, który nam ostatniego życzenia nie proponował. Tak czy inaczej Ulf był pijakiem, narkomanem, oszustem i był rudy. Dalej mamy Pedro, odźwiernego klasztoru. Facet tak zachęca ewentualnych rekrutów, że każe im spierdalać do jakiejś przydrożnej kapliczki. Gdy zaś już jako nowicjusz rozdajemy kiełbasę, ten bezczelnie wyłudza od nas drugą w zamian, oferując informację, której sami już się mogliśmy domyśleć. A co potem? Podchodzi do niego jeden z tych podejrzanych typów w czarnych sukienkach z kapturami, a ten nic nie mówi magom. Nie wszczyna żadnego alarmu. Strażnik idealny, coś w nim jednak musiało być. Coś, czego nawet sam nie zdawał sobie sprawy, że Pyrokar chciał go awansować od razu na arcymaga ognia. Możliwe, że gdyby o tym wiedział, nigdy by nie zdradził, kładąc trupem kilku ziomków podczas ucieczki z zajumanym najważniejszym artefaktem klasztoru, co nie zmienia faktu, że wciąż pozostaje wyłudzaczem kiełbas. I Garac to jest szycha. Ma dostęp do biblioteki, więc na pewno jest go godny, co nie, nie jest? Chciał uprawiać w ogrodzie pod nosami magów bagienne ziele, a pod kluczem w skrzyni trzymał intymne dokumenty innego nowicjusza. Podczas próby ognia stoi sobie koło Dragomira i nie interesuje go nic. Był gdzieś na farmach, ale szybko się zniechęcił. Mimo to, gdy udziela bezimiennemu informacji, nie kryje poczucia wyższości. Następnie ginie bez śladu. A taki był pewny siebie. Skoro już wspomniałem o tajnych dokumentach Babo, to list od byłych kochanek i rysunek gołej baby, pewnie jednej z nich. Ktoś powie, że się chłop nawrócił i chciał zacząć bogobojne życie. Fajnie. Tylko dlaczego nie wyrzucił tych papierów? Nie chciał sprawić przykrości laskom, których nawet nie ma już w mieście po 4 tygodniach od jego wstąpienia do klasztoru. A może tęsknił za nimi? I to ma być przyszły mag ognia. Bigamista i zboczeniec. Nawiasem mówiąc, też chciał wyłudzić od nas kiełbasę. Agon, siostrzeniec gubernatora. Myśli, że wszystko mu wolno i ma kurwa rację. Wywalił babo z roboty i prawdopodobnie urządził tak każdego innego nowicjusza, który mu podpadł. Jak myślicie, dlaczego Pedro dostał robotę od wiernego, o którym nikt nie pamięta?
Pewno chciał wyłudzić od niego kiełbasę, a ten, mimo że za nią nie przepada, dość mocno się wkurwił. Resztę dopiszcie sobie sami. Ceni jednak ludzi sobie podobnych. Kiedy mówimy, że myślimy tak samo jak on, ten obiecuje, że wstawi się za nami, gdy zostanie magiem. Jednak później mu odbija, nie przyjmuje szczerych gratulacji od tego samego człowieka, któremu wcześniej niemal pobłogosławił. Mówi tylko, że podważamy jego zwycięstwo i rzuca się na bezimiennego. Oczywiście ginie w majestacie klimatycznej pieczary, zupełnie jak niegdyś podobny mu, tyle że łysy Korkalom. Obdarzony zaufaniem Higlasa Dyrian wszystko zawalił. Zamiast cierpliwie czekać na dostęp do biblioteki, wolał okraść maga z jego księgi, a następnie bezczelnie skłamać, że jej nie ma. Podczas próby ognia zapewne do każdego kandydata wyskakiwał z propozycją zwoju snu na strażnika świętego młota w zamian za życzenie przywrócenia go do łask. Jakby kradzież księgi to było dla niego za mało. Musi jeszcze pomagać w kradzieży jednej z trzech najważniejszych relikwii klasztoru. Kiedy w końcu go wywalili, przenosi się pod karczmę Orlana i popada w alkoholizm. To chyba już typowe u nowicjuszy. Ach ta. Byłbym zapomniał, że gdy szczerze oferujemy mu pomoc w postaci monet wsparcia, ten rzuca się na nas i chce zabrać całe nasze złoto. Historia Opolosa zdecydowanie ukazuje złe oblicze nowicjuszy. Czemu? Niby zwykły pasterz. Zaprowadzamy do niego Betsy. Wydaje się dbać o swoje owce. Może aż za bardzo. Chłop siedzi w klasztorze już 3 lata, chce dostać się do biblioteki i tworzyć mikstury. Przy tym drugim zwyczajnie zamierza iść na skróty i zleca kradzież receptury mistrza Norasa. Spójrzcie, jaki cwaniak. Działa cudzymi rękami. Kiedy jednak okazało się, że to nie na jego kwadratową głowę, wówczas jego celem pozostaje już tylko biblioteka. Czeka, czeka i czeka, tu nic. Nie przychodzi do niego Parlan mówiąc: Dobra robota, synu, możesz iść do biblioteki. Tymczasem niektórzy nie muszą się wysilać, gdyż klucz po prostu lewituje jakieś pół metra nad podłogą. Wystarczy go podnieść i wejść. Ale on nie mógł. Musiał czekać na pozwolenie. Pewnie nie chciał skończyć jak Dyrian. Ta sytuacja musiała go jednak bardzo frustrować. A mógł się wyżyć tylko w jeden sposób. Na owcach nie zdziwiło was, że w pewnym momencie Betsy znika. Garwig to służbista bez reszty oddany swojej bardzo ważnej pracy. On jest chyba jedynym, na którego nie mogę powiedzieć nic. Wykonuje swoje zadanie bardzo sumiennie. Nie pozwala sobie nawet na chwilę przerwy. Szanuję i zazdroszczę tego samozaparcia. Trochę mu jednak z tego powodu odbiło. Długotrwała izolacja od ludzi bywa szkodliwa do tego stopnia, iż nowicjusz zaczął snuć swoje teorie.
Ale przynajmniej można mu zaufać i coś powierzyć. Choć z drugiej strony, może po prostu jest tak, że na oku ma go cały czas arcymag Talamon, który od razu dostrzegłby każdy jego odpał i nie omieszkałby go ukarać. Ale sprawa z kradzieżą świętego młota i oka Innosa pokazuje, że może i on zaczął żyć we własnym świecie. A reszta nowicjuszy? No cóż, z pewnością podobnie, tylko że nie znamy ich historii. Ale może to i lepiej. Kto wie, co mogłyby skrywać ich życiorysy. Pocieszające jest to, że w przyszłości nie wszyscy oni zostaną kapłanami Innosa prawiącymi kazania pobożnym obywatelom Khorinis. Magowie ognia sprytnie wprowadzili do próby ognia paragraf niedrobnym druczkiem, że próbę może przejść tylko jeden z tych degeneratów, zaś wszyscy pozostali zostaną wyeliminowani jako słabsze ogniwa. Poza tym są też tacy, którzy do końca swoich dni będą zamiatać komnaty nowicjuszy.